Wiesz, co jest najgorsze w lęku? To, że nie przychodzi nagle. On wchodzi po cichu, niezauważony. Zaczyna się od małej myśli. A co, jeśli się nie uda? Potem pojawia się kolejna i jeszcze jedna. I zanim się zorientujesz, siedzisz z głową pełną strachu, z sercem, które bije jak młot i z rękami, które nic nie robią. Bo właśnie tak działa lęk. Nie potrzebuje cię pokonać. Wystarczy, że cię zatrzyma. I wiesz, co jest najgorsze? Że myślimy, że jak więcej pomyślimy, to coś zrozumiemy, że może uda się wszystko poukładać w głowie. A prawda jest taka, że im więcej o tym myślisz, tym bardziej to cię wciąga. To trochę jak patrzenie się w ciemność. Im dłużej się gapisz, tym mniej widzisz. Im dłużej analizujesz, tym więcej masz wątpliwości. I w końcu dochodzisz do momentu, gdzie nawet proste rzeczy wydają się niemożliwe. Ja też tak miałem. Nie raz, nie dwa. Siadałem, analizowałem, układałem plany. Zanim zrobiłem pierwszy krok, miałem już w głowie 1000 powodów, dla których pewnie się nie uda. I wiesz, co się stało? Nic. Po prostu nic. Dni mijały, a ja stałem w miejscu. Zauważyłem coś ważnego. Kiedy siedzisz i myślisz o problemie, on wcale się nie rozwiązuje. On rośnie, z każdą godziną staje się większy, straszniejszy, bardziej przytłaczający. To jak kula śniegu. Mała myśl zaczyna się toczyć, a po chwili masz lawinę, która przykrywa wszystko. I wtedy pojawia się ta typowa wymówka. Jeszcze nie jestem gotowy. Ale prawda jest taka, że gotowość nie istnieje. Nie przyjdzie moment, w którym poczujesz się idealnie pewny. Musisz ruszyć właśnie wtedy, kiedy czujesz się niegotowy. Bo działanie, nawet głupie, nawet nieidealne, to jedyne, co zmniejsza lęk. Brzmi banalnie, ale to czysta biologia. Jak działasz, ciało zaczyna inaczej pracować. Pojawia się dopamina, ta sama, która daje ci poczucie mocy, tej energii, że hej, coś się ruszyło. A kiedy działasz, twój umysł przestaje się kręcić wokół co jeśli, bo jest zajęty co teraz. Zamiast się bać, zaczynasz robić. I to właśnie w tej prostej zmianie dzieje się coś niesamowitego. Lęk przestaje mieć nad tobą kontrolę. Nie zniknie całkowicie, ale już cię nie prowadzi. Pamiętam, jak zaczynałem coś nowego. Projekt, kanał, relacja czy nawet zmianę pracy. Za każdym razem czułem ten sam dreszcz w brzuchu. To napięcie, że coś może pójść źle. Przez lata myślałem, że trzeba poczekać, aż ten strach minie. Aż w końcu dotarło do mnie, że on nie minie. Trzeba działać mimo niego. I to był przełom. Bo jak tylko zrobiłem pierwszy krok, nagle okazywało się, że to nie takie straszne, że ten potwór w mojej głowie był zrobiony z papieru. I pewnie ty też masz takie momenty, że coś cię blokuje, a potem w końcu się przełamiasz. Myślisz sobie, kurde, czemu ja tyle zwlekałem?
Nie oczekuj, że przestaniesz się bać. Lęk zawsze będzie, tylko jego rola się zmienia. Z przeszkody staje się sygnałem, bo jeśli czegoś się boisz, to często właśnie tam jest to, czego potrzebujesz. Za lękiem kryje się rozwój, za działaniem spokój. Kiedyś bałem się mówić publicznie, teraz to robię codziennie. Nie dlatego, że lęk zniknął, tylko dlatego, że przestałem mu wierzyć. Zauważyłeś, że wszystko, co żyje, jest w ruchu. Nawet najspokojniejsza rzeka płynie. Liście drgają na wietrze, serce bije. Tylko człowiek potrafi się zatrzymać i myśleć, że coś się zmieni. Ale życie to nie jest czekanie. Życie to ruch. I to właśnie w ruchu znajdujesz odpowiedzi. Zrób krok, nawet jeśli nie wiesz, dokąd prowadzi. Bo ten krok, którego się boisz, to dokładnie ten, którego najbardziej potrzebujesz. Są dni, kiedy nie masz energii, nie masz motywacji, masz tylko chaos w głowie. I wtedy najgorsze, co możesz zrobić, to siedzieć i myśleć. Wstań, umyj twarz zimną wodą, zrób 10 pompek, wyjdź na spacer, cokolwiek. Bo ruch to sygnał dla mózgu. Jestem tu, żyję, działam. I nagle powoli wszystko wraca na swoje miejsce. A największy paradoks życia jest taki, że im więcej działasz, tym mniej się boisz, bo zamiast żyć w głowie, zaczynasz żyć w rzeczywistości. Lęk lubi ciszę i stagnację. Działanie tworzy hałas, a w tym hałasie strach nie ma głosu. Więc jeśli dziś czujesz, że coś cię przytłacza, że boisz się w przyszłości, że nie wiesz co dalej, zrób coś małego. To może być cokolwiek. Ważne, żebyś ruszył. Nie ma sensu czekać, aż lęk zniknie. Nie ma sensu czekać, aż świat się poukłada. Bo prawda jest taka, że nic się nie zmienia, dopóki ty się nie ruszysz. Więc dziś zrób coś. Nie jutro. Nie jak będziesz gotowy. Dziś. Bo działanie leczy lęk, a bezruch karmi. Wybór należy do ciebie. Zrób dziś choćby jedną małą rzecz, którą odkładasz. Nie myśl, po prostu zrób. I wróć jutro na dzień 18.